Szanować, że jeśli jest, bo jest taka opcja, że wejdzie firma, sponsor powiedzmy poważny, który chce czy zamierza wyłożyć znaczne środki finansowe na klub, więc trzeba go uszanować, bo może być taka sytuacja, że będzie chciał mieć sam czy też swojego człowieka w zarządzie. I ja myślę, że tutaj by trzeba było poczekać i moja propozycja jest taka, żeby przerwać w tym momencie, nie ogłaszać zamknięcia zebrania, tylko przerwać, bo jest taka możliwość, tak, panie przewodniczący? Że można przerwać na określony czas zebranie. Ustalimy oczywiście datę i wtedy spotkamy się tu ponownie jeszcze raz, bym prosił. No gdybyśmy się dzisiaj nie wybrali przewodniczącego, też by trzeba było zamknąć zebranie i zwołać następne w określonym terminie. Nie chciałbym powtarzać tej sytuacji tak jak było w ubiegłym roku, bo jeśli nie ma dobrej woli i już chęci wejścia i współpracy przed zebraniem czy na zebraniu, są gotowi ludzie, którzy chcą się podjąć tego trudu, no to możemy się spotykać tak jak wtedy, 3 razy i z tego nic nie wychodzi i ledwo gdzieś tam sklecić ten zarząd. Tak jak powiedziałem, jest taka przesłanka, ale też chciałbym to wiedzieć i mieć już pewność, zanim przystąpimy do pracy zarządu i podejmę się tego, ale no chciałbym to już mieć na pewno, jako pewnik, że są osoby, są firmy, które wesprą działanie klubu i finansowo, i osobowo, że tak powiem. I wtedy ma to sens. Nie wiem, ja bym prosił o przegłosowanie, taki wniosek formalny, aby przerwać nasze zebranie. Oczywiście podyskutować można i trzeba, ale oficjalnie bym w tym momencie przed wyborem właśnie komisji zarządu klubu, członków zarządu, chciałbym przerwać zebranie i no, ogłosić, 2 tygodnie może być mało, ale ja myślę miesiąc. To jest taki realny termin, gdzie można doprowadzić do sensownego kształtu zarządu, poza tym władz w poszczególnych sekcjach, bo ja też myślę, że to trzeba by z prawdziwego zdarzenia, żeby to ruszyło i każda sekcja musi mieć swojego kierownika, który być może będzie w zarządzie, a jeśli nie będzie w zarządzie, to będzie traktowany, będzie miał prawo uczestniczenia w zebraniach zarządu.
No, ja zadam pytanie.
Jest w statucie coś takiego, żeby to miało ręce i nogi, żebyśmy stanowili każda sekcja też osobno. Żeby to nie było, że tam gdzieś 2 czy 3 osoby powiedzmy decydują o danej sekcji bez udziału zainteresowanych samych. Ja myślę, że to ma sens. A poza tym nie ukrywam, że też liczę na to, że takie osoby no, też wykażą się tą pracą, już się wykazują i wykażą pracą, pomocą. Bo to o to w tym wszystkim chodzi. A do Państwa też taki apel, może to zabrzmi troszkę górnolotnie, ale gdyby każdy z nas jeszcze do tego klubu namówił, może to się źle kojarzy, ale następne jedną, dwie osoby, aby wstąpiła do tego klubu, była członkiem klubu, no to będzie nas nie 40, a 100. Teraz mieliśmy niedawno wybory Wiktorii.
Ktoś powie tam, ale on się odbywał w pierwszym terminie, z 85 osób było 56 w pierwszym terminie. No więc tak bym też chciał, żeby to funkcjonowało tutaj.